Cześć, witam Was serdecznie w ten sobotni, ciepły poranek. W końcu udało się znaleźć czas, żeby pojechać coś dłuższego. Dzisiaj plan to 200 km i 1300 metrów w pionie około. Przez trzy kraje: Polskę, Niemcy i Czechy. Start mojej pętli w Tomaszowie Bolesławieckim, skąd kieruję się do Bolesławca, a następnie do Zgorzelca. Tam po przekroczeniu granicy szlakiem Odra-Nysa będę kierował się na południe, aż do trójstyku granic z Czechami, Niemcami i Polską. Następnie w Bogatyni krótka przerwa na stacji na jakąś kawę i szybką szamę. I potem na skuśkę przez Czechy do Świeradowa, następnie Lubomierz, Lwówek Śląski i powrót do Tomaszowa Bolesławieckiego. Tak się w skrócie ten plan dzisiejszy przedstawia. Tak więc bez zbędnego przedłużania zapraszam serdecznie do oglądania. No pięknie tutaj. No to przekroczyliśmy granicę bez większych problemów. Jesteśmy już w Niemczech, w Görlitz, i kierujemy się teraz na szlak Odra-Nysa. Pozwiedzam troszkę. Nie jest to mój pierwotnie wybrany ślad, ale tak klimatycznie się tędy jedzie. Hello.
Aha. I zaś przerwa na foteczkę. Tak to będzie dzisiaj. Oj. Tych foteczek trochę trzeba porobić sobie na pamiątkę.
Du fährst schneller.
Ja, schneller, schneller.
Will ein Foto machen von dir. Pictures for you.
Dankeschön, bye. Na kamerze tego nie widać, ale tam w oddali na horyzoncie to prawdopodobnie jest Ještěd, czyli szczyt w Czechach, który miałem przyjemność, okazję zaliczyć 2 lata temu. No i jesteśmy w Polsce ponownie. Kolejny fragment szlaku Odra Nysa zaliczony. Co prawda marzyło mi się przejechać to kiedyś w całości. Na raz, na strzała. Podobnie jak R10 nad morzem. No ale niestety nie zawsze ma się tyle czasu i czasami trzeba robić pewne rzeczy na raty. I cieszyć się z tego, że jest taka możliwość.
Ten fragment również bardzo fajny, w dużym stopniu zalesiony, więc szczególnie w upalne dni przynosi na pewno sporą ulgę. I to, czy wieje mocno i w którą stronę wieje, również nie ma większego znaczenia, bo znaczna część tego szlaku prowadziła po prostu właśnie w bardzo gęstym lesie, zaraz przy rzece. No a teraz już, tak jak mówię, wjechaliśmy do Polski i za kilka kilometrów dojedziemy do trójstyku granic. A tak sobie zerkam na Garmina, na te przewyższenia i widzę, że mnie tutaj coś Garmin w bambuko zrobił, bo zastanawiało mnie, że na Komoocie pokazywała mi większą liczbę przewyższeń, a na Garminie nie. Ale z każdym kilometrem te przewyższenia się nabijają. I już mam 626 metrów przewyższenia nabite, a jeszcze 877, no to to łącznie daje już ponad 1400, ponad 1500. Prawie 1500. A miało być 1300, dzień dobry. Także ta liczba jeszcze może wzrosnąć. Niby tędy. No i mamy to. Dobra, trójstyk zaliczony. Lecimy dalej. Dobra, na chwilkę w Czechach. Zaraz do Bogatyni, tam się posilić. I ponownie na Czechy. No i jak ja tam przejadę? Przepraszam, którędy przejechać? Tam naokoło, tak? Dzięki. Gdzieś tu, a coś jest, jakaś strzałka faktycznie.
Dobra, szybka szama i lecimy dalej. Do widzenia. Najedzony, napity. Możemy ruszać dalej w trasę. Kolejny przystanek to Czechy, Nowe Miasto i później do Świeradowa i resztę już po polskiej stronie. Dobra, lecimy na Frydland. Dobra, witamy w Czechach. A tam jest chyba ten zamek, który tutaj wszędzie jest pokazywany na tablicach. Woda aż miedziana taka. Ładnie w tych Czechach. Dobra, ale jak tak będę za chwilę się zatrzymywał i rozglądał, to do wieczora nie dojadę. No tak teraz popatrzyłem dopiero na Garmina. To te podjazdy nie są jakieś straszne. To jest kilka podjazdów tam po różnie 2-3 km i 50 metrów przewyższenia, więc nie ma dramatu. Po prostu się tak na wykresie zbierały blisko siebie. Że na pierwszy rzut oka mogły lekko przestraszyć, ale tak to chyba tylko największym takim podjazdem będzie ten do Nowego Miasta, a potem to już praktycznie tylko schodkowo zjazd w dół. O, tu też ładne miejsce na zdjęcie. Kurde, i znowu trzeba się zatrzymywać. <laughs> No ale żal nie zrobić tutaj zdjęcia, kurde. Może... Dobra. Jedziemy, bo nie dojedziemy. Do wieczora. <laughs> Nie, ale właśnie dlatego wziąłem sobie Dzisiaj taką trasę dłuższą, ale w planie była jeszcze dłuższa. Tylko miałem wybór, albo zrobić tak typowo sportowo jakąś dłuższą, albo tak na spokojnie właśnie turystycznie, żeby sobie troszeczkę bez presji czasowej pozwiedzać. No i wybrałem tę drugą opcję. I póki co jestem zadowolony z tego wariantu. O, tu jakaś wycieczka. Kiedyś jak to byłem na singlach, to pamiętam, że takie jeziorko było na dole. Może tam zajadę na jakąś kofolę. Kiedyś tam pamiętam, że był taki mały bar, jakaś knajpa, kiełbaskę, można było jakąś właśnie kolkę, kofolkę, przepraszam. Piwko wypić. Gdzieś tutaj na dole widzę. Chyba. Dobra, spróbuję zjechać ze szlaku, poszukać. Kartą można płacić? Okej, kofolę jedną proszę. A lanej nie ma takiej? Okej. A, no to jakimś singlem teraz prowadzi chyba.
O panie. Proszę, jakie przygody. I singielki się trafią dzisiaj. Ciekawe, czy ja tędy dojadę. O kurde. No wygląda na to, że jednak wyjadę gdzieś. No i dobra, żeby nie było, że tylko szosa. Element gravelingu również się trafił. Opuszczamy właśnie Lwówek Śląski, który specjalnie chciałem zaliczyć dzisiaj, bo chciałem zobaczyć te słynne skałki lwóweckie. Tam przebitkę z tego nagrałem, ale szczerze, na żywo nie robi to jakiegoś wielkiego wow. Przynajmniej tak przejeżdżając dołem ścieżką rowerową. Po zdjęciach w internecie spodziewałem się czegoś więcej. Takie tylko małe wtrącenie. Jakby ktoś chciał specjalnie po to tutaj przyjechać. No i kończy się ta dzisiejsza przygoda. Tak więc pora kończyć też tą relację. 12 km zostało mi do parkingu. No i cóż mogę powiedzieć. Trasa fajna. Po drogach w większości z niskim natężeniem ruchu. Chociaż kilka odcinków po krajówkach niestety się musiało trafić. Nie szło tego jakoś tak dobrze tutaj ominąć. Ale jest bardzo dużo też ścieżek rowerowych. Podjazdy nie są jakieś bardzo męczące. Jest to bardzo fajnie rozłożone. Pierwsza połowa, pierwsza setka jest taka równiejsza w podjazdach. Druga setka to jest więcej podjazdów na początku, ale za to teraz końcówka to w głównej mierze zjazd.
Tak więc na koniec bardzo przyjemnie. Nawet teraz, kiedy jadę lekko pod wiatr, to nie jest to jakoś mocno uciążliwe. Wszystko wskazuje na to, że dojadę cały, zdrowy, bez żadnych fuck-upów, również sprzętowych. Jedzenie i picie dzisiaj było na optymalnym poziomie, żadnej bomby i nic z tych rzeczy. Temperatura też jest bardzo fajna, bo około 20, no teraz 27 stopni jest, ale w ciągu dnia była to tak 23, 25. Także bardzo przyjemnie, wiatr nie jakiś mocno uciążliwy. Co do trasy, no wyjdzie 200 km. Przewyższeń trochę więcej niż na początku Garmin wskazywał, ale spodziewałem się tego, bo na komucie podczas rysowania trasy wyszło mi koło 1600 metrów pionu i faktycznie tak gdzieś wyjdzie, bo wyjdzie koło 1686. Więc to taka sensowna ilość przewyższeń. Nie żeby się jakoś ujechać, ale żeby coś tam te nogi poczuły. Średnia póki co 25,4, a więc myślę, że gdzieś koło tego powinienem dowieść. Tak więc ze swojej kondycji, predyspozycji jestem jak najbardziej zadowolony. Link do trasy jak zwykle znajdziecie w opisie filmu. Mi będzie bardzo miło, jeśli docenicie mój wkład lajkiem, subskrypcją. A ja już bez zbędnego przedłużania standardowo żegnam się z wami, życząc wam miłego dnia, popołudnia, wieczoru czy też nocy, w zależności kiedy oglądacie to wideo. I do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!